Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Hardcore. Biegniemy po obsydian, żeby, prawda, zebrać paręnaście sztuk i wybrać się do Netheru. Wiem, że w sumie mogłem to zrobić poza odcinkiem, żeby nie marnować, że tak powiem, czasu antenowego, ale już pomyślałem, że jak już mam robić większość przynajmniej rzeczy na wizji, no to prawda, zrobimy te rzeczy na wizji. Mamy, prawda, diamentowy kilof z Efficiency 2, no i zarąbisty miecz, który ostatnio nam się zenchantował. Patrzcie, co za zarąbiste rzeczy się tu zadziały. Wykopiemy sobie ten obsydian i tylko jest jeden problem, że nie wiem w sumie, gdzie ten portal umiejscowić, bo w sumie tego nie planowałem. Na pewno w domku raczej go nie będzie. Chociaż może gdzieś, ale nie, bo tak naprawdę nie planowałem żadnego, że tak powiem, podziemia tego domku. Więc raczej po prostu znajdzie się ten portal po prostu gdzieś na dworze. I tyle. W miarę takim sensownym, mam nadzieję, miejscu, tak żebym mógł w przyszłości w razie W jakoś, nie wiem, oświetlić go, jakoś go obudować ładnie, no cokolwiek. Myślę, że to będzie najbardziej rozsądny pomysł. W miarę szybko kopiemy ten obsydian. Aż tak dużo, kurna, nie, że tak powiem, nam czasu nie zleci, bo bardzo szybko ten obsydian się kopie. Nie ma żadnego problemu. Dobra. Kopiemy, kopiemy. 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 Się zaciąłem normalnie. Wziąłem sobie oczywiście troszkę, znaczy jedzonka w sumie nie mam, wziąłem sobie na pewno łuk i strzały, które tam w sumie miałem i w sumie po drodze od razu zebraliśmy jeszcze kilka z ostatnio zabitych szkieletów. Tak więc 21 strzał nie jest złe. Na pewno się przyda, bo mam nadzieję, że znajdziemy twierdzę jak najszybciej. Ponieważ twierdze przede wszystkim są mi fajne skrzyneczki, no i po drugie są blazy, na których mi zależy. Jeszcze dwie sztuki, będziemy mieć cały portal. Dobra, powiedzmy gdzieś ten klocyk. Blazy na pewno przynajmniej jednego jakiegoś chcę utłuc, żeby móc sobie zrobić Stół alchemiczny. Chyba dobrze mówię. Dobra, mamy 14 obsydianu, więcej nie ma po co zbierać. Lecimy do domu, w miarę szybko nam to poszło. I chyba portal zbuduję sobie... A właśnie, chyba wiem, gdzie zbuduję sobie portal. I to chyba go zrobię w takim miejscu, że nawet jeżeli będę chciał na przykład w przyszłości sobie zrobić jakieś, nie wiem, ozdoby, czy coś tam, żeby, nie wiem, jakiś sztuczny nether zrobić, czy nawet, czy cokolwiek, tak żeby po prostu ładniej to wyglądało, to będzie na to sporo miejsca. Myślę, że wy myślicie o tym samym co ja, ale to się zaraz okaże, przekonam się, czy ja i moi widzowie jesteśmy tak zarąbiście zsynchronizowani, kurna, myślowo, mózgowo i w ogóle, że wpadniemy na ten sam genialny moim zdaniem pomysł. Tam będzie domek, tam nie będę robił żadnych tutaj portali koło tego domku. Tutaj będą w przyszłości różne farmy, dlatego też nie chcę tutaj nic, że tak powiem, brudzić tym portalem. Dlatego portal będzie po prostu tutaj w górze. I teraz tylko jeszcze, nie wiem, gdzieś tutaj. No powiedzmy gdzieś tutaj. O tak, jak akurat się takie zrobiło wgłębienie, czemu by nie, można tutaj wykopać, ale żebym nie zużyło całkiem tego kilofu, to wykopiemy sobie tutaj, prawda, łukiem i kilofem normalnie. Tylko czy na tej kratce? Nie, dobra, zróbmy normalnie na tej wysokości, nie będę się tutaj bawił w jakieś inne rzeczy. Tutaj sobie, prawda, wykopujemy wszystko, czego potrzebujemy. Czyli w sumie nie ma sensu robić całego portalu. Tu, dobra. I tutaj jeszcze jeden blok. Nie ma sensu robić całego portalu, bo tak naprawdę i tak go nie będzie widać i tak. Dobra, stawiamy tutaj nasz obsydian. Pyk, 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 pyk. Pięknie. I tutaj po prostu od razu sobie wykopię troszkę głębiej, bo w przyszłości tutaj zrobimy sobie jakiś, prawda, sztuczny nether. Albo jeżeli się nie będę przede wszystkim mieścił z itemami, to zrobimy sobie, kurna, piekielny magazyn. Zapamiętać na przyszłość, piekielny magazyn, zarąbisty pomysł. Dobra, to możemy w sumie zrobić sobie coś w tym stylu na przykład. Wykorzystać po prostu obsydian, który nam tutaj pozostał. O, co daje taki fajny efekt, że ten portal jest tak fajnie scalony tutaj z tą górą. Dobra, damy sobie tutaj troszkę światełka. I no dobra, światełka. I teraz pytanie tylko, czy ja mam zapalniczkę, czy ja mam w sumie krzemień, tak? Bo żelazo to ja mam, więc zapalniczkę sobie zrobię, ale czy ja mam krzemień? To jest pytanie za 150 tysięcy punktów. Dobra.
Nope. Yes. Dobra. Mamy krzemień, mamy żelazo. Robimy sobie zapalniczkę. Po raz pierwszy chyba udało mi się fajnie zrobić zapalniczkę bez większych problemów. Cobblestone sobie wziąłem jeden stack, bo myślę, że nam się przyda. Te butelki mogę odłożyć. 10 butelek. Myślę, że nam na razie styknie. W razie W to po prostu wrócę do domu. Gorzej będzie z jedzonkiem. Kurde, jestem głodny. Tu mam marchewki. A weźmy tych 20 parę marchewek. Będę się marchewkami odżywiał. Będę zdrowy, silny i w ogóle. Żeby nie było, że nam tych butelek zabraknie, wezmę sobie po prostu, będę miał te dwa staki przy sobie. Myślę, że nam to styknie. Przekimamy się jeszcze, a co? Kolejny dzień, że tak powiem. Szkoda, że nam się te dni jakoś nie liczą. Ale powiedzmy, że kolejny dzionek jest zaliczony, tak, prawda? Za dużo Don't Starve'a, za dużo Don't Starve'a, naprawdę. Wypijemy sobie jeszcze wodę, prawda, przed podróżą. I teraz tylko trzeba się przede wszystkim modlić, kurna, żeby nas w jakieś fajne miejsce wyrzuciło. Dobra. Nie skacz mi, krokiecie jeden, przed tym. Dobra, pyk. I jadymy do portala. Tam, tarabam, pam, pam, puch. Pięknie, ładnie. I jeszcze ten Draconid Blade taki pomarańczowy, tak? Pomarańczowy, zarąbi się daltonizm. Fioletowy. Teraz mogą się dziać dziwne rzeczy z kamerką, więc na to nie zwracajcie uwagi, tak? Bo będzie się troszkę przycinało, to ten. Okej. Jesteśmy w Netherze. Tutaj sobie, prawda, to oświetlimy. I od razu sobie ustawimy tutaj waypointa. Portal. Pięknie, ładnie. Oczywiście na kolorek taki fioletowawy, niech będzie. W Netherze, żeby było widać. Wow! Dzięki tej mapce ja wreszcie mogę widzieć mapkę Netheru. Ale zarąbiste. Świetne, tam widać, jak się lawa Ja pierniczę, świetne, po prostu świetne, dobra. Ładnie, dobra, ten ma tylko 4 HP, ja tu patrzę, że mam taki zarąbisty mieczor, kurde, a ten jest taki słaby, że i tak by poszedł na parę hitów, dobra. Mamy na pewno kwarc, z którego będę sobie korzystał, jak będę chciał nabijać przede wszystkim szybko levele. I teraz pytanie tylko, w którą stronę może być twierdza, bo tutaj póki co jej nie widzę. Chociaż w tamtą stronę jest taka dziwna jakby struktura. Nie wiem, czy widzicie w ogóle. Tam chyba będzie twierdza.
Czekajcie, zbliżymy się troszkę tutaj, niech nam się wygeneruje. Tak, tam chyba będzie twierdza, bo ewidentnie jakby był jakiś taki tego. Dobra, czyli zaraz tam pójdziemy. Sprawdzę jeszcze, co tutaj jest. Okej. Poświetlamy sobie troszkę. Dobra. Czyli lecimy po prostu w tamtą stronę. Mamy tutaj, prawda, zaznaczony portal, więc się nie zgubimy. Po drugie, fajnie tutaj na fioletowo nawet bez tego punkciku coś tam go widać. Ale poza tym oczywiście również sobie pochodnie gdzieś tam co jakiś czas na ziemi postawię. Tak, tak w razie W, nie? Czemu bym miał tego nie zrobić? Dobra, tam mamy twierdzę, pójdziemy gdzieś w tą stronę, myślę. P, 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 pięknie. Bez żadnego problemu, kurne, znaleźć twierdzę. To jest to. Znaczy, mam nadzieję, że to jest twierdza. Tak, to jest twierdza, dobra. Teraz tylko może, żeby nie spaść, bo to by nie było zbyt fajne. Jak to zrobić? Przekopiemy się tutaj w dół może, co? Będzie spoko? Chyba będzie spoko. Gdzieś tędy może da się przejść? Chyba nie. Dobra, to zrobimy to w ten sposób, że wrócimy sobie tutaj i jakoś tutaj, prawda, zejdziemy. Pyk. Oj, bo tego mogę nie robić. Dobra, pyk. Damy sobie tutaj pochodynkę. Pyk. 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 Takie coś. No. Dobra, tu będzie jeden schodek w dół, tak żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ja wiem, że to prowizoryczne schodki, ale to nie znaczy, że mają być brzydkie, nie? Dobra, dobra. Pięknie. Pięknie, mamy schodki w miarę sensowne do góry. Wypijemy sobie troszkę wody. I lecimy do Oła! Zombie pigmen. Ja pierniczę, nawet nie wiedziałem, że zombie pigmeny mają 85 HP. Nie, ten... What the fuck? Te mają po 20. Ten ma 85. Nie, coś się zbugowało, bo ma 20 na 85. Bez kitu, ja myślę, o co chodzi. Coś się zbagowało, kurna. Dobra, czy da się tu jakoś... Uuu, Blazik do nas leci. Nie, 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 nie. O fuck, to podpalił mnie menda. Nie wziąłem wiaderka z wodą, chociaż to i tak by mi tutaj nic nie dało.
No chodź tu bliżej, bo cię kurna, jak cię trafię, to mi spadnie ta różdżka, no. Znaczy Blaze Rod po prostu. Dobra, spróbujmy gdzieś tędy da się zejść. Kurde. Wszystko jest tak w powietrzu, że mam problem naprawdę z zejściem. A, god damn it. Dobra. Żryj to. Spróbuję go po prostu... Nie! Spróbuję go po prostu zaciukać w ten sposób. Sniper LJ, pięknie, ładnie, dobra. Może w tą stronę da się gdzieś zejść. O, powiedzmy, jakoś nam się to tutaj, prawda, uda. Tędy, tędy, tędy. Tędy, tędy niech będzie. Dobra, dobra. Jesteśmy. Dobra, czy wypadła z niego różdżka? Chyba nie. To lecimy sobie w tą stronę. To ja sobie dam światełka, a bo co, a czemu by nie? I teraz tak, w tamtą stronę raczej... Wow, duża twierdza. Fajnie to naprawdę wygląda. Wreszcie mogę zobaczyć na mapce, jak ta twierdza wygląda, bo tak naprawdę nigdy nie mogłem, bo zawsze miałem, jeżeli miałem mapkę, to miałem Rei's Minimap, a Rei's Minimap niestety w Netherze no niezbyt dobrze się sprawuje. Ją można tam przełączyć na jakiś tryb podziemny i tak dalej, bo w sumie to wszystko jest pod bedrockiem, ale jednak nie działa tak dobrze jak ten... To jest Zan Minimap, coś takiego. Dobra, tam, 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 tam. Gdzie może być jakiś spawner? Kurde, mam teraz problem, bo nie wiem. Tam jest korytarz lawa. Tam chyba jest spawner, nie? Tak jak jest lawa, tak śmiesznie strzałkę pokazuje tam na górę, jak popatrzycie. Dobra, to chyba tam jest po prostu spawner, to zaraz tam przejdziemy. Pójdziemy jeszcze tutaj. A, muszę jedną pochodnię mieć ze sobą. Muszę mieć jedną pochodnię ze sobą, bo... No chodź tu, no chodź tu, kurna, wyjdź, no. Pokaż, jaki jesteś kozak. He. O, a jeszcze mi, kurna. Ja pierniczę. Nie ma tak. Dobra, mamy pierwszą różdżkę, super. Muszę tutaj chodzić po prostu tak w ten sposób z pochodnią. Nie będę jej stawiał, bo nie mam więcej światła, żebyście coś widzieli. A o tyle fajnie, że mam Dynamic Light i prawda, będziecie wszystko widzieć. Muszę sobie wypić wodę. Myślałem, że tu jakaś jeszcze różdżka jest, ale to tylko ogień tak się dziwnie fiksował. Dobra. W tą stronę być może od razu tutaj znajdziemy, o właśnie, brodaweczki. Sprawdzimy jeszcze, czy nie ma jakiejś skrzynki. Tutaj znowu brodaweczki. Tak właśnie. Tak, tak, to chciałem powiedzieć. O, tam mamy skrzyneczkę, od razu po nią sobie pójdziemy. A co? A co? Dwa diamenty! Joj, 6 brodawek. Zarąbista skrzynka. Świetna, świetna. Dobra, wykopiemy sobie w sumie też przy okazji. W sumie nie muszę używać kilofu, bo i tak chyba wszystkim niszczę tak samo. Więc wykopiemy sobie troszkę też od razu glowstone'a będziemy mieli. A czemu by nie?
W sumie będziemy mogli zrobić ze dwa odcinki tutaj w Netherze, więc... Bo zaraz się skończy, że tak powiem, czas antenowy tego odcinka. Minie te kolejne 20 minut, więc myślę, że będziemy mogli spokojnie zrobić sobie następny w Netherze. Będzie to taka, jak że tak powiem, dalsza wyprawa, tak? Dobra, wykopię tutaj, tutaj, tutaj. Glowstoniku, idę po ciebie. Dobra, pięknie, zebrałem, zebrałem. Fajnie. Pii, zabrałem, dobra. Coś mi się zbugowało się. Zbiera tego glowstone'a czy nie? Rąbany jak skacze, dobra. Pozbieram sobie jeszcze te brodawki, prawda? Od razu w sumie mógłbym też pozbierać ten soul sand. Też będę mógł sobie zrobić przede wszystkim farmę u siebie, tak? Tych brodawek. To jest fajne, bo kiedyś chyba nie było czegoś takiego. Kiedyś coś takiego nie było chyba możliwe, żeby zrobić sobie farmę brodawek w normalnym świecie. Po prostu, bo one nie chciały chyba zwyczajnie rosnąć. Albo po prostu źle coś robiłem, że one po prostu potrzebują rosnąć, że tak powiem, w ciemności. Chociaż chyba nie. Chociaż nie wiem, czy w ciemności przypadkiem lepiej nie rosną, no ale na pewno nie będę robił całkiem ciemnej jakiejś farmy, bo mi się kurna jakieś tam potwory zrespią i będę miał przerąbany. Dobra, coś tu na górze jeszcze było? Chyba nie, tam już był koniec korytarza, tak? Tak, dobra. To była bardzo fajna skrzynka. Dobra, wiecie co? Tu się gdzieś pożegnamy. Myślę, że w tym miejscu dosłownie się pożegnamy. Następnym dalej będziemy w sumie jeszcze zwiedzać tą twierdzę. Tu się w ogóle nam wyświetla Wither Skeleton, też można od razu zapolować w razie czego. Nie wiem, tak po prostu może jakąś czaszkę akurat nam się trafi. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, oczywiście nie zapomnijcie strzelić łapki w górę. Ja się pięknie tutaj z wami pożegnam, pochodynką, tak, pięknie, ładnie, w diamentowo, chainsowo żelaznej zbroi. Trzymajcie się na razie, pa pa!